Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy 4 lutego. Dzisiaj mamy 0, u mnie jest dzisiaj 0 stopni, pada śnieg, jest zimowo. Rozpoczynamy sezon 2023. Będą nowe odcinki, ale dzisiaj odcinek o budzeniu pelargonii. Jak budzić pelargonię? Oczywiście obrywamy te zwiędłe, schorowane liście, żeby po prostu nie było żadnych chorób grzybowych i takiego typu rzeczy. Obrywamy, tego jeszcze oberwę i mówię Wam dalej. Pelargonie przez zimę, ja je podlewam tak, no w miesiącu to chyba jedna szklanka na jedną doniczkę i to jeszcze taka mała szklaneczka. No więc one były bardzo skąpo podlewane, ale teraz już podlewamy nawet co drugi dzień. To zależy od temperatury, w jakiej są przechowywane i tak, jakiej są temperaturze i tak dalej. Trzeba oczywiście zawsze patrzeć palcem, czy ziemia jest mokra, czy sucha. No i co jeszcze? Pelargonie teraz już stawiamy w jasnym pomieszczeniu, już nie w ciemnym, tylko w jasnym, żeby miały światło, słońce. No teraz jest słońce mało, ale no, żeby były na jasnym oknie. Najlepiej, żeby to okno było duże, żeby wpadało na jak najwięcej światła. Bo jak przechowywaliśmy pelargonie, to nie było potrzebne tak dużo tego światła. A teraz już to światło będzie nam potrzebne. I co jeszcze? Dosypujemy nowej ziemi. Może to być nawet ziemia do wysiewów. Nie bierzcie z ziemi z ogrodu, bo u mnie na przykład jeszcze jest zamarznięta. Raczej nie bierzcie. Jakąś ziemię do wysiewów. Może być ziemia uniwersalna do kwiatów, żeby je pobudzić. Na razie pelargonii nie nawozimy. Niech poczekamy, żebyśmy poczekali, aż będą już pączki, to wtedy będziemy nawozić pączki na kwiaty. To wtedy będziemy nawozić, ale ja Wam jeszcze wszystko powiem. No i oczywiście temperatura. Stawiamy bo przechowywaliśmy gdzieś tak w temperaturze od 5 do 10 stopni, a teraz ta temperatura najlepsza by była 10-15. No w domu wiadomo, że będzie cieplej, ale to też tak może być. No i to chyba już wszystko na ten odcinek. Subskrybujcie mój kanał, dodawajcie łapki w górę, piszcie komentarze, oglądajcie moje filmiki, więc nara!